Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku Ucieczki z Piekła, z serii, w której udowodniamy, że Elo Hell jest jak stabilna emocjonalnie pogoda w Polsce. Nie istnieje! No szczerze to jest jakiś żart, że wychodzę na dwór tam z 4 stopnie. Jak jeszcze pamiętam, jak parę dni temu było 30 i mogłem w krótkich spodenkach i klapkach wychodzić. Aktualnie jest troszkę niekolorowo. Ostatnia gra prawdopodobnie przed wbiciem platyny 1, no chyba że przegramy. Jak na razie czakra jest dobra, 41 zwycięstw i dwie porażki, nasz aktualny wynik. Dzisiaj top lane slash bot lane, no i zobaczymy, co tam zostanie wyciągnięte. W międzyczasie możemy sobie tutaj otworzyć skrzyneczkę. Dostaliśmy Amumu. Okej, spoko, nie wnikam. No i okej, mamy top lane, mamy też last picka, więc bardzo fajna sprawa. Powoli też tak myślałem, że kończy mi się arsenał ludzików, którymi jakkolwiek ogarniam, a już jesteśmy na takim poziomie, że no trzeba mniej więcej wiedzieć, co się dzieje. Dariusa niezbyt kminie, nie grałem dużo Dariusem, ale no mam taką ochotę. Ostatnio też na TikToku oglądałem trochę użytkownika Xiao Xiao Meng, ten najlepszy Darius, o którym 2 lata temu był nagrywany materiał. No i grając z Dariusem prawdopodobnie zbanujemy sobie jakąś Vayne, jakiegoś range topa. Chociaż w sumie też mamy last picka, więc nie powinniśmy się aż tak martwić. Ostatnio coraz mniejsza aktywność w komentarzach, więc chłopaki, nie zapominajcie, że ja to czytam. Ja czytam wszystkie komentarze, patrzę na bieżąco, co tam jest proponowane. Wiadomo, że jak każesz mi grać Singedem pod Formułę 1, to z tym może być ciężko, bo Singed dosyć specyficzny bohater, którego jednak trzeba ogarniać i ma troszkę inny playstyle niż reszta. A Darius jest taki bardzo typowy, więc tutaj dużych problemów nie powinno być. Może jakąś Riven jeszcze wyciągniemy. No i tego ziomka chyba pogrzało, że on z toplanerem się wymienia? Nuners w naszym lesie. Ciekawe, ciekawe. Okej, Hwei, Diana, Pantheon, Leona. Czy Darius jest dobry w patelniarza? Nie wiem, ale się przekonamy. To w ogóle jest dobre w patelniarza, to jest pytanie. Pytanie, czy OG Darius Bioforge, czy Dunkmaster Darius. Oczywiście trzeba wziąć Ghosta, jeżeli chodzi o runę, to tutaj raczej Conquistador. Tak. No Unflinching i to. Jeszcze możemy dopchać attack speedem. W ogóle mam wrażenie, że kiedyś na Nordiku było więcej polskich ników. My tych polskich ników aż tak nie spotykamy. To jest jeszcze tylko Upo Olek, ale tak poza tym to innych tutaj zawodników nie widzę Polaków. Poziom tutaj nawet Emeralda dwójeczka, więc to już żarty się kończą. Zaczynamy z Doran's Blade'em. Gdybyśmy grali w jakieś range top lanera, to wiadomo, Doran's Shield, ale w melee to chyba właśnie to będzie najlepsze. No i co? Cheeserka tak zwana chyba. Wydaje mi się, że patelniarza level 1. Generalnie Darius zazwyczaj zwycięża level 1, na pewno zawsze zwycięża, bo walisz autoatak W i potem dojeżdżasz ziutka na goście i nie ma problemu. No gorzej się właśnie robi, jak zaczynasz grać na czempiony typu Trundle, typu właśnie patelniarz, który ma jeszcze Ignite i Press the Attack, więc full setup pod dominację level 1. Ale dobra, możemy tu wejść, to jest troszkę agresywne, gdyby on tu stał od razu, to mogłaby nie być ciekawa sytuacja, ale jeżeli on nas face checkuje, to wydaje mi się, że powinniśmy wygrać. Chociaż mogę się mylić, bo nigdy tego jeszcze nie robiłem. Dziwne, że go tutaj nie ma, bo jeżeli nie stoi tu, nie stał też tu, prawdopodobnie albo stoi pod towerem, albo oni robią jakiś invade na kiju, albo stoi na red buffie, no ale stanie tutaj na pierwszym levelu, tak od samego początku, ciekawa sprawa. Zawsze lepiej gdzieś tam się rozstawić, tak żeby pewną część terenu odsłonić i dawać wizję swojej drużynie. Więc zobaczmy, czy będzie stał na linii, czy może nas face checkuje. Dobra, jest na linii, więc idziemy tędy. Pytanie, czy chcemy zacząć z W, czy chcemy zacząć z Q w takim razie. Okej, on z tym zaczął. Wydaje mi się, że możemy tu Q jednak zacząć. Poszukajmy jakiegoś Qska.
Ale to będzie trzeba space'ować jego Q i to jest najważniejsze, żeby nie dać się tym gdzieś trafiać. On już tu kuma z powrotem. Nie pewnie nas chciał tutaj skontestować. O, nie trafiłem tym. I on nas może dojechać. Możliwe, że tutaj muszę odpalić potkę, raczej na pewno. A, nawet jeszcze umarłem. No, patelniarz level 1 jednak jest trochę broken. To Q bije sporo, nie będę ukrywał. Nie spodziewałem się aż takiej bomby. No ale jednak Ignite robi swoje. Kurde, on tutaj no bardzo agresywnie, ale no ten zasięg niewyczuty z mojej ręki. Tutaj na max range'u jeszcze to. Ciekawe. Okej, tu jest jakaś wojna. Nie podoba się to do mnie. Chłopaki tutaj raczej dostają stompa. Chociaż może jakbym tu odpalił Ghosta, tylko ja nie mam levelu trzeciego, ale tego tutaj kolegę powinniśmy chyba dojechać, nie? Gdybyśmy mieli chociaż jakąkolwiek pomoc. Okej. Mamy coś takiego, ale tutaj raczej bym się bał tego. Nie wiem, czy nie muszę flashnąć. Okej, tutaj jeszcze troszkę złapiemy. No ale generalnie nie wygląda to najlepiej, bo ja mam mało HP. Wave jest tragiczny, no i dlatego się na przykład ciężko gra na topie, nie? Odwali się coś takiego, a teraz jest taki wave, ja tu muszę zrecallować. Klikasz to, no już są pewne tarapaty. Nasz jungler też jest znacząco do tyłu. Nasz midlaner tutaj dostał stompa, no i on tu będzie dojeżdżany, czy nie? No ja mam taki wave, że na topie już się grać nie da. Jesteśmy tak do tyłu, że to jest niegrywalne. Dlatego w takim razie musimy tutaj pójść i poszukać czegoś pod midem. Może przeszliśmy po wardzie, ale on tak nie gra, jakbyśmy przechodzili po wardzie. No i dobra, w takim razie wykorzystajmy to. On chyba nie ma, nie, na pewno nie ma TP od tego flasha. Oj, tutaj zasięg nie wleciał odpowiedni. No ale kill jest, na bocie jakoś tako wyszło. My tam jesteśmy sfreezowani, jesteśmy jeden level do tyłu, na topie nieciekawie. Ale wróćmy sobie spokojnie pod tower, pod towerem sfarmimy tego wave'a, o ile nie zostaniemy zdejmowani. Chociaż wątpię, żeby nas był w stanie zdejmować Panteonem 100 do 0. Tak się nie powinno stać. Okej, tutaj podskoczył w nas. O! Tutaj możemy go wciągnąć, złapię dwa tower shoty. Gdzieś tam lekko go bijemy, będzie musiał się cofnąć prawdopodobnie teraz. Nie wiemy, gdzie się cofa najprawdopodobniej. Ja bym tu jeszcze podszedł. Okej, przerwał mu recall. Prawda, straciłem przez to kanona. To same w sobie nie jest fajne. Myślałem, że na niego damy radę. Ale on tutaj nadal stoi, więc teraz spróbujmy wybajtować jakoś jego Q. Q wybajtowane, ale niestety dostałem tym. E nie trafione. Jednak ten zasięg jest trochę mniejszy, niż bym myślał. Jesteśmy jeden level do tyłu. No też trochę ciężko grać, ale no jest tutaj okno do naszego junglera, żeby przyjść i go zabić. On tutaj powinien umrzeć. Tak szczerze, tu powinniśmy go zabić i wtedy jesteśmy back in the game. Tylko no nasz jungler by musiał przyjść. Spinguję mu to, żeby wiedział, co ma zrobić. Jednak on jest zajęty na razie grompem. I teraz zamiast wlecieć, pewnie będzie coś tam się przekomarzał z Dianą.
Okej. No i gość jest naszy. W sumie patrzę, jak to wyglądało i to, że nie trafiłem Q, no to szczerze chyba nawet mogłem sam go dojechać. Ale każda gra jest lekcją. No ta na pewno będzie dosyć sporą lekcją. Granie na Pantheona i granie Dariusem. Kupmy może sobie buty, steel capsy, pancerniki tak zwane. I jeszcze tego potiona. I okej, no niestety bot się wywrócił, więc to idealne nie jest. No ale już jako tako powinniśmy wyrównać tą walkę. W ogóle te myślałem, że ma dłuższy zasięg tego pula. Teraz też mamy Ghosta, co prawda nadal jestem jeden level do tyłu. Ale jest dosyć spoko pozycja dla nas do grania. Oj, to w creepa walnęło, jeszcze tu zdążył wskoczyć do środka, więc trade mega tragiczny dla mnie. Jak się nie trafia Q, no to ten Darius nie jest taką bestią, jaką powinien być. No to ewidentnie trzeba mieć wyczutkę na to. Okej. No czy są żelki? Powinny gdzieś być żelki. Ja bym poszedł po prostu po żelki, a potem zajął się jakąś egzekucją tu. Ale jakim cudem to nie trafia? No i dobra, umarłem, ale on chyba też umrze. Umrze? Umrze. Okej, no nie jest źle, nie jest źle. On tam czekał mega, żeby z moje E sparować, no bo wiadomo, że on ma też ten plus, że może moje E zablokować, w sensie moje R. Wave jako tako jest na równo. Tej zabiją. Jest dosyć spory cyrk, ale wydaje mi się, że powinniśmy go teraz outskalować. Tylko ja muszę zacząć trafiać to Q. On ma taki dziwny, kurwa, kółko. Też problem jest taki, że on zawsze może gdzieś łatwo to wyspejsować, a jak nie wyspejsuje, to po prostu kliknąć W na mnie i wtedy to jest dodżowane. No dobra, wave, no nie fajny dla nas, ale też tutaj Dariusa nie ma. Gościu poszedł w mida, więc my też tego mida zbiegnijmy. Chodź, tutaj kolego, tu będzie? Nie, czyli poszedł chyba naokoło. Postawmy to jeszcze warda dla naszego zawodnika. Jednak jest tu jakimś cudem. O to nie chcę walczyć, bo wydaje mi się, że nie wezmę tego. Znaczy wziąłbym, ale zbyt długo by to trwało. No, nie siadło tutaj to Q. Dobra. Wow. Wreszcie siadło i teraz powinno siąść znowu. Nice. I on teraz tego nie ma. To flashujemy, autoatak, Q i R. No i zajebiście. I o to chodzi. Tak się gra tym Dariusem. Właśnie szukamy, trzeba szukać takich okien, nie? To jest najważniejsze w sumie graniu w League of Legends, żeby szukać okien, jak twój przeciwnik intuje. Go jeszcze tu nie ma, ale weźmy sobie tego, przytulmy tego plate'a. Tu tego wave'a już nie będę brał, bo za długo bym stał, więc po prostu grzecznie sobie zrecalluję. Pantheon jest bez flasha. Teraz kupujemy Phage'a i kupujemy to. No i to już dosyć spore itemki są, więc powinniśmy się jakoś tu odbić. No start był tragiczny, teraz zaczyna to wyglądać jakkolwiek sensownie. No co prawda creepy, no mamy małe, <laughs> no ale tutaj dużo cyrku było. Oni też mają 6 czerwiaków, więc będą szybko puszować. Mamy też Aureliona, który zraszował Archangela na pierwszy.
Dziwne. Dziwne, dziwne, że nie kupuje itemu, jakim jest Rylai na pierwszym itemie. Dobra, i widzimy, że gościu był w midzie, chyba tam skoczył z erki. Tam jest jakaś dalsza wojna, ale wygląda to ok dla naszych zawodniczków. Więc stawmy tu warda, jakby dlaczego coś szli, żebyśmy wiedzieli. Tu już one-shotuje. Dobra, zanotowane. No i chyba wygrywamy z nim 1 na 1 teraz. Zobacz, że nie mam teraz erki. Bym poszedł, może jeszcze zrobił kraba, jeżeli by stał. Chyba go nie będzie, nie będzie. Ale tak możemy też schowerować tam mida, żeby w razie czego by coś się działo, to żeby zbiec. No i tak nie mamy co robić na topie. No i teraz pójdźmy tu, bijmy się z tym zawodnikiem. Okej, nie mam teraz Q, więc przez chwilę przechillujmy. Diana zabija nam całą drużynę. No i teraz jest taka dziwna sytuacja na topie, bo w sumie nie do końca wiadomo, co można robić, bo mogę tu szukać jakichś takich kiosków luźnych. To jest zwardowane, bo poszedł za mną ten. No i teraz to by się do nas puszowało. Do zasady, oczywiście, co do zasady, bo gdyby chcemy grać jakiś trade i rzucimy Q, no to gdzieś tam ten push ciężko jest, żeby był. No ale dobra, zbounsujmy to. Niech tutaj będzie stać obok nas. O, tu jeszcze jest Hwei. Więc chciałem wziąć sobie kanona. Niestety chyba nie będzie mi dane tego kanona przytulić, chociaż on tam dosyć długo stoi. No a ten Hwei, no niepocieszające, co on tu robi. Halo? Jakaś pomoc? Coś tego typu? Czy ja muszę tutaj dropować wszystko? Dobra, jeden zabity, ten mnie zabił, oczywiście nie wiadomo z czego. Losowo dostaje 10 razy Q pod towerem od ziutka, bo ziomek stoi na topie cały czas i może mnie owalać pod towerem. Dosyć nieciekawa sytuacja, no ale dobra, no 1 za 1 nie jest źle. W międzyczasie tutaj troszkę, no AFK są zawodnicy, to jest dosyć ciekawe, że ziomek tak długo może stać na topie. No dobra, pójdźmy teraz w mida, niech on sobie sfarmi to. Może go tam uda się zrundownować. Oj. Halo, odwrót? Ty go zabijasz, kolego, na Aurelionie. Okej, no to nie wygląda ciekawie na tym bocie. Dobra, bardzo przynajmniej jednego zabili. Top niestety nie żyje, tu jest jakiś FF vote proponowany. Dobra, no my mida nie spuszujemy. Znowu dwóch na nas. Nie wiem, czy w ogóle jesteśmy w stanie to przeżyć, jak on tak szybko biega. Ja po prostu będziemy dead. No i tyle bez tego było. Bez flasha, bez ghosta, a gościu na przyspieszeniu w nas biega. No trochę dysrespektowałem to, że on w sumie tak szybko będzie biegł tym Hweiem. Kłopoty są też w naszym lesie. No i nie ukrywam, że ta gra nie wygląda kolorowo. Nie wygląda kolorowo, bo ja też ciężko mam, żeby jakkolwiek coś tutaj z tego wyciągnąć. No z tym Dariusem. Więc jeszcze nie ukrywam się, że trochę Nie skminiłem Brewsona, jak tym ludzikiem się gra. Lekki incik poleciał. No a kolega potem, nawet jak odbiliśmy, to dostał dosyć solidną pomoc, która no trochę nas przekreśliła, no ale okej. Dobra, on tu recalluje? Ta, zrecallował. Więc trzeba szybko wziąć kolejnego wave'a. Diana wzięła Heralda. Diana wszystkie obiektywy ma tej mapy. Jezu, ale chłopaki piszą mnie fajnie. Dobra, postarajmy się wziąć tej tower. Może się uda chociaż to. Czyli na razie średnio. On ma całego Eclipse'a. No i czy tu będziemy dead? Jest to wielce możliwe. Dobra, on nas sflashował. Diana zeslowała. No i troszkę przegridowałem po ten tower, nie będę ukrywał. Dobra, Sterak. Sterak, kupmy Steraka. Jakie kombo zakazane. Oj, oj, oj. No, wyglądało to spoko, plan był dobry. Koniec końców nie wyszło tak fajnie. No dobra, mamy drugiego Drake'a i mamy też AP Nunersa w dżungli. Full AP. Dobra, ale teraz powinniśmy dać radę wziąć ten tower tutaj wreszcie. I chociaż coś może tego damy radę wyciągnąć. Żeby jakoś to odbić, łapać się na sajdzie. Troszkę tych creepów wziąć. Golda z towera jednego. No i tam dalej będą lecieć. Wielce prawdopodobne, więc bierzemy to. Tu jest też ten patelnia, że jestem w pełni na wizji. Oni też w moją stronę trochę mogą iść. No nie wiem, jak tu za bardzo zbiec i gdzie, ale dobra, tam widzę, że jest wojna. To biegnijmy, odpalmy zaraz Ghosta. Okej, no. Ma to może potencjał? Bramy jednego. Dobra, pomóżmy tu. Oj, skończyła mi się R-ka. To, żebym mógł od razu kogoś z autoataku zabić i nawalać mu full stacki. Ale okej, no dwa kille tu wzięliśmy. Dosyć spoko, bo 3 za 3. Wzięliśmy tower 1, stopa wziąłem. Teraz weźmiemy tower z mida jeszcze. Więc powoli to jest taka tej odbitka. Dobrą pozycję na clean up miałem. Więc nice. Nie wiem, czy on będzie chciał we mnie wejść. Jakby chciał wejść, to wydaje mi się, że możemy go zabić. Tu już leci jakiś tepek, ale coś z tego będzie? Okej, przerwałem mu to. Ładnie podrzucone. Może tutaj coś pokajtujemy. No, niestety Diana bije zbyt dużo, a nam brakuje obrażeń. Więc może troszkę overstay. Mam całego Steraka. No dużo golda tu dostaliśmy, trochę co prawda chyba za długo zostaliśmy. No i następne chyba Force of Nature bym kupił, po to żeby ta Diana nas tak nie dymała razem z tym Hweiem. Jeszcze mam dużo magic damage'u. W sumie tu by buty Merkurego się przydały. Typowo pod linię zagrałem te buty, a buty Merkurego tak poza tym dużo by dały, bo trochę steków mają. Ale też w sumie mamy Unflinching i mamy Tenacity, więc aż tak też nam nie powinno być potrzebne. Dobra, zobaczmy tu. Może uda się w niego wbiec i go zabić.
No, Nunersem wykręci? Wykręci. Kurde, szkoda, że nie dostałem tego shutdowna. Ale mamy killa dla drużyny. Teraz tu tą Dianę powinniśmy dać radę zabić. A na niej jest spory shutdown. Dobra, zerkujmy ją, żeby na pewno wziąć killa i może kogoś tu jeszcze znajdziemy. To był z tego mida. Powoli nam się to układa wszystko, bo oni bardzo trołują. Bardzo dużo oddawałem shutdownów jakiś. My golda łapiemy z powrotem, więc ta gra jest każdego grom jeszcze. Tak samo jak to, że ten się tutaj prawdopodobnie chce wywrócić. Go! No nie, nie bój się go. Dobra, weźmy w takim razie krabąszcza. No, nikt tutaj nie chce grać. No, trochę wardów odkryjemy, więc możemy to zczyścić, to jest ważne przed tym Drake'iem. Fajnie byłoby ten fight na Drake'u tutaj wygrać, zwłaszcza, że tutaj może tego wyłapali. Odpalamy Ghosta, bo tu jest ważna sprawa. Dobra, mamy jednego. Tą też powinniśmy złapać. Żeby oni teraz nie wzięli Drake'a w porę. Więc biegnijmy w tego Drake'a, halo, szybciorem. Nie no, go, bijmy się tu z nimi. No co prawda, halo chłopaki? Dobra, nice. Mamy to. Jakbyśmy tu wszyscy byli, to oni wszyscy umierają, nie? Tutaj robimy Nashora. Ale nasi chłopacy zbytnio nie chcieli tego grać, no to musimy teraz wszyscy się zrecallować, mamy za mało punktów zdrowia. Ale będzie Force of Nature, więc już jako tako będę miał tą siłę. Nie podoba mi się ten pomysł Nashora, no nie podoba mi się. Ja bym wziął bota. Oj, uważaj kolego. No i się po prostu wywrócił. On jest 6-10 w ogóle, yo. No trochę razy udało mu się umrzeć. Teraz jakiś może Deadman's Plate'ik. No znowu jest jakaś dziwna walka, którą w sumie wygląda, jakbyśmy mieli wygrać. Jeszcze jakbym ja tam zdążył dojść. Więc o! Aurelion tutaj smaży. I chyba wysmaży. Wysmaży tą? Okej. Go już chyba nie zdążymy złapać. To może jakby Naughty go złapał? Dobra, nie wiem, co on tu chciał zrobić, ale to jest nasze dla nas. To jest nasze. Jedyne co to żyje Diana, więc trzeba mieć ją na uwadze. Okej, jest od góry i w pełni wie, co się dzieje. No ale ja wierzę w naszego Nunersa i wierzę, że da on radę zesmajtować. Dobra, najsik. Tutaj, tak, jesteśmy wysmażeni. Ale Erka?
Mam go, mam go, mam go! Ją też mam, nie? Bo Darius jest OP. Okej? I teraz lecimy z nią do odciny. A, jednak przesadziłem. Szkoda, że zdezafektowałem to, że Kajsa może dojść. Myślałem, że ją w sumie tam zdążę walnąć. No zabrakło trochę obrażeń, trochę many, ale było blisko. Dobra, teraz też Kajsa tu powinna umrzeć. Więc nice, ta też powinna umrzeć. No i w sumie chyba z tego uda nam się to wygrać, bo wydaje mi się, że jest dosyć sporo zyskaliśmy tutaj jakichś losowych rzeczy. Ja mogę kupić jeszcze kolejne przedmioty. Jak będzie Dead Man's Plate już to będzie klasa. W ogóle takie jaja się stały. Ja nawet nie wiedziałem, że ja mogę tak tym Dariusem zrobić. Ja tam w sumie stoję i wszystkich zabijam. No ale jak widać, no, champion, jakim jest Darius, tak właśnie działa. Ale możesz się poczuć, kurde, jak jesteś taki w środku fightu z tymi levelami i nagle RK jest, one-shotujesz każdego. Fajne, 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 fajne. Fajne, gdybyśmy jeszcze nie byli tak do tyłu z laning phase'u, to w ogóle byłaby idealna sprawa. No ale w patelniarza jednak nie gra się dosyć prosto. Zwłaszcza jak się first time'uje ludzika, a kolega gra mega cheeserski setup. No my tutaj postarajmy się dofarmić szesnastkę. Mówię, bardzo dużo się bijemy, więc powinien mieć dużo stacków. A nie, ma tylko 270. 10 stacków na minutę, spoko wynik, ale myślałem w sumie, że będzie więcej. Dobra, no my tutaj wiemy, co się dzieje. Po prostu możemy go dziabnąć. I akurat w porę. Nie erkowałem tu, bo nie było trzeba. Ej, to on tu troluje, co on robi? Dobra, gościk. Erka. Okej, ja tutaj nie chciałbym tyle tankować. Dobra. Ten tower no dużo bije, dużo bije, ale w ogóle ile ja go mogłem stankować? Trochę przesada. Więc ja bym szybko tutaj się jeszcze cofnął i zagrał pod Drake'a. Dead Man's Plate i na ostatni item może Jak'Sho? Bo tak w sumie bardziej magiczne obrażenia mi tutaj przeszkadzają niż fizyczne. Więc wydaje mi się, że Jak'Sho może wyjść. W ogóle jest śmieszne, bo ja tym Dariusem już idę sobie full tank i nic innego za bardzo mnie nie obchodzi. A w team fightie po prostu klikasz Ghosta i każdego rundownujesz. Diana w ogóle Rod of Ages kupiła. Ciekawy wybór, ale można i tak. Dobra, Kajsa jest tutaj, więc jeżeli ktoś przyjdzie z drugiej strony, no to myślałem, że ją tu zabijemy, a jednak jakimś dziwnym trafem on tu miał czterech na sobie. No tego się nie spodziewałem, nie? To było najbardziej losowy four-man stack, jaki się tutaj mógł zdarzyć. Bo gdyby nie to, że było czterech, to wydaje mi się, że gdyby na przykład nie było Diany albo Hweia, to wydaje mi się, że mogę ich zabić wszystkich. Ale dobra, oni na mnie trochę spalili. Teraz tu właśnie też się wywrócą. Dziwne, dziwne strasznie, że nie wiem, co oni tu robili. Ale dobra, Asol już smaży. Tak strasznie ten Asol smaży ich. Fajnie właśnie się gra z takim Asolem i tym, bo mamy setup dla nas. No i dopchajmy to Jak'Sho, no tutaj głównie to, no. Jest 60, głównie magic damage. No tutaj przeszkadza. Ale ta gra to jest czysta definicja cyrku, tak szczerze. Na bocie spory wavik, weźmy go.
Idę, więc jeżeli on ma... Dobra, zerkuję go. Chyba mogę. Chyba nie jest aż takie złe. A, bo teraz w sumie... A, okej, czyli na 16 levelu mogę erkować co cooldown i jakby na cooldown nie wchodzi, tak jak na starym Dariusie. Dobra, w ten sposób to działa. Nie ma tak, że jak zabiję kogoś, to jest tam 30 sekund, przez które muszę kogoś zabić znowu, żeby dostać reset. Tylko faktycznie jest to taki reset całościowy. Więc no, erkujemy za każdym razem. Ja tym uważał, bo no, nic nie wiemy. Wiemy za mało, a wiedza jest potęgą. Więcej wiesz, tym łatwiej się żyje. A wiemy, że są w midzie, więc możemy na luzaku wziąć bot tower, nie? Aurelion kupuje Shadow Flame'a, to jest bardzo duży troll z jego strony. Kupowanie Shadow Flame'a w momencie, gdy on ma MR-a, on ma Mawa, no jest gigantycznym trollem, a na czwarty item, zwłaszcza jak masz trzy inne itemy, to zawsze chcesz mieć Rabadona. Z Rabadona będzie największe value, jeżeli wiesz, że masz tych itemów trochę więcej. Bo apeki są i dostajesz procentowe zwiększenie AP, nie? Więc to mega dziwne. Zagrajmy tu pod Nashora teraz. Mamy taki team, że chcemy się teamfightować i grać w piątkę. Czegoś razem właśnie szukać. Może tu po prostu wskoczę na tą Kajsę. O, ach. No, trochę mu oddało. Tu jest jakaś dziwna wojna. Dobra, ale chyba powinno być ok. Dobra, nice. I jeszcze tu gdzieś możemy wyszukać. Dobra. Siup, zereczki tego i tego też zaraz będziemy mogli po prostu zerkować. Okej. Jest RK, wszyscy nie żyją. Pytanie, czy chcemy robić Nashora, czy nie lepiej po prostu wziąć mid tower, bo z Nashorem może być tak, że nie... Mamy niby... No mamy, nie no, mamy Depsa, no ale dobra. Zróbmy na razie to i w Nashora pójdźmy po mid inhibitorze. Powinniśmy dać radę, bo mamy 20 sekund jeszcze, a biorąc pod uwagę, że mamy Asola i Nunes jeszcze przyjdzie, no to na luzaku powinniśmy dać radę. Niech on ucieka tutaj z tego. Chodźmy w Nashora. Chodźmy w Nashora, chłopaki. Diana cały czas nie żyje, więc nie widzę, żeby ktoś mógł nam to ukraść. I teraz grajmy szybko bota. Ja sobie kupię Jak'Sho. Pytanie, jaki eliksir? A kupię ten pod leczenie. Ale chyba nawet lepszy jest ten drugi. W ogóle mam 20 killi, nie wiem, ta gra naprawdę jest takim cyrkiem. Definicja słowa clown fiesta. Oj, krzywo tym rzuciłem, ale dobra, nikt tu na tym Drake'u nie jest. Dobra, tak na powoli trzeba zagrać. Dobra i pierwszy do zerkowania. Oj, tu nie miałem staków, dlatego to nie trafiło. No cóż. Myślałem, że tam dostał z czegoś. O kurde, ale ta jak leci. Jaka crazy. A...
Dobra, chodź tu. Pum. No nie, no ja jestem taki tanki, ja mam 300 armora i 300 MR-a, nie? Okej, on się nie zautakował. No Ejsik, niby jest Ejsik. Pytanie, czy idziemy na koniec gry? Zróbmy sobie jeszcze to. Będziemy mieli Soula. Gry byśmy chyba nie skończyli, bo nie mamy takiego wave'a i takiej siły. Nie doszlibyśmy do bazy, akurat chyba by się pojawili panowie. Ja też za bardzo nawet nie mam co kupować. No ale jest Soul, co on w ogóle robi? Soul, który sprawia, że mamy damage resist i więcej bijemy, jak mamy mało HP. Więc teoretycznie na Dariusie powinien się wydawać spoko. Więc tu zrekolujmy, kupmy jeszcze raz tą potkę, odświeżmy ją. Buta chyba nie ma co sprzedać, bo but dużo daje. Ewentualnie coś, co daje movement speed, moglibyśmy kupić zamiast tego. Tylko pytanie, czy jest jakiś taki fajny item, który daje movement speed. Nie za bardzo tu widzę nic sensownego. Ściągnijmy te creepy midem. Tu widzę, że oni chcą engage'ować, ale ten engage, no nie wiem, czy jest taki dobry. Oj, no jak nie trafię Erki, to może nie jest tak kolorowo dla nas. Chociaż wszystkich zabiliśmy tak czy siak. Ale na pewno byłoby znacząco lepiej, gdybym tą Erkę miał jednak, nie? Ale ten Darius strasznie dużo bije, jestem strasznie tanki. To jest najbardziej niepojęte w tym wszystkim. Ile ja jestem w stanie zadać obrażeń i wytankować. Naprawdę, top lanerzy są tacy broken w pewnych momentach. Nawet nie w pewnych, we wszystkich. Tak samo jakbym, nie wiem, grał K'Sante. Wydaje mi się, że mogę piknąć K'Sante w następnej grze i stanie się dokładnie to samo. Mimo iż nie wiem, co ten champion robi. Tym Dariusem to ja taki knyw odwalam. A jednak mimo wszystko jest różnica, nie? Ten z Zoni poleciał. No i udało się zwyciężyć. W ogóle to jest chyba najbardziej porąbana gra, jaka była w całej tej serii, nie? Że tyle killi było. Ja nie wiem, kiedy mieliśmy tyle killi. I w ogóle czy coś takiego się działo. Wbiliśmy platynę 1. Wow, wbiliśmy platynę 1. No damage zadany przez nas całkiem sporawy. Ja bym bardziej chciał zobaczyć damage taken. Damage taken też mieliśmy największy. No i taka masna gra. Ponad 100 killi w 37 minut. Więc to było na tyle. Widzimy się jutro o 14. Cześć!